Witam. Chciałem Wam dzisiaj pokazać, jak wiążę jeden ze swoich ulubionych przyponów, który używam do łowienia rzutu na wody z dużą ilością zielska, z dużą ilością mułu, do kulek pływających. Jest to przypon o nazwie Chod Rig. Jest to krótki przypon wykonany z materiału mono, zakrzywionego, żeby zwiększyć skuteczność zacięcia. Tak. Stosuję materiał o nazwie Rigamortis firmy Carp Spirit. On występuje w grubościach 15, 20 oraz 25 lb. W kolorach brązowym oraz zielonym. Na początek odcinamy sobie kawałek tego materiału. Jakieś 15-20 cm, nie więcej. Haczyk, którego używam, jest to Steve Rig Chod firmy też Carp Spirit. Tutaj do kulki 14-15 mm będzie haczyk w rozmiarze 6. Wiążę sobie klasycznym węzłem bez węzła. Przekładam sobie materiał mono przez oczko. Zostawiam kawałek włosa i owijam 7-8 razy. 4, 5, 6, 7. Następnie od góry przez oczko. O, tak. Powstał węzeł bez węzła. Teraz zaciskamy sobie ten węzeł, żeby to nam się wszystko ładnie ułożyło. Tak. Kulka będzie mocowana na takim specjalnym magneciku z o-ringiem lub owalem. Nadziewam sobie na powstały włos ten magnecik. Przekładam włos od góry przez oczko haczyka. Tworzę pętlę D. Ucinam niepotrzebny koniec włosa.
Przypalam zapalniczką. Otworzyć takie zgrubienie, żeby nam ta żyłka nie uciekła od pętli D. Sobie układamy to. Następnie przypon zakończamy takim krętlikiem z dużym kółkiem w rozmiarze 11. O. Prostym węzłem. Przekładamy przez oczko krętlika. Materiał mono przez oczko krętlika. Ustalamy mniej więcej długość tego przyponu. Nie powinna być większa niż 3-4 cm. Raz, dwa. Oplatamy. Przytrzymujemy sobie palcami i przez to oczko tutaj przekładamy żyłkę mono. Zaciskamy. Możemy właśnie użyć jakiegoś zaciągacza jeszcze sobie. Tak. Ucinamy niepotrzebny kawałek żyłki. Również przypalamy koniec. Tworzymy zapalniczko zgrubienie. I przypon prawie gotowy. Uformujemy go poprzez włożenie go do piórnika, specjalnego właśnie do chod rigów. Lub w palcach można sobie go wyprofilować również na szybko nad wodą lub w domu wcześniej.